Cześć, witajcie. Tu mamy figurki z czekolady Kinder Niespodzianka, Kinder Surprise, Biedronka i kurczak. No to wybierzemy może Biedronkę. Jestem bardzo ciekawa, co będzie w środku. No i trafił się taki czarny baranek. A są jeszcze też inne figurki do zdobycia. Nie wiadomo, ile ich jest w tej serii. To jest tajne. I ta owca skacze. Jak ją przesuniemy, to teraz kurczaczek nam tylko został. Trafił się, no, pszczółka taka. Super. A teraz pokażemy, że tutaj jest koszyk taki. I taka pszczółka do tego. No i tyle. No tak się ładnie prezentuje. O, spada. Nie da się coś z tym zrobić, żeby przymocować. No i to tyle. To było na Wielkanoc. Czemu ta pszczółka nie chce usiąść? To były takie niespodzianki na Wielkanoc, no takie wiosenne, no i następnym razem jeszcze pokażę jeszcze więcej figurek. No to trzymajcie się i na razie.